Polskie auto, czy da się je zrobić, bo tęsknota ogromna. Ale to możliwe?
No to musielibyśmy najpierw zdefiniować, co to znaczy polski samochód, bo jeżeli mamy na myśli to, że jest to samochód, który powstał przy pomocy polskich, cokolwiek by to nie znaczyło, pieniędzy, to myślę, że taka operacja w skali masowej, czyli pojazdu, który byłby produkowany w setkach tysięcy sztuk, mam na myśli samochód osobowy, no niestety nam się nie uda. Natomiast jeżeli mamy na myśli drugą kategorię, czyli samochód, który jest wyprodukowany w Polsce, choć pod marką jednego z wielkich koncernów, samochód, którego, do którego części i podzespoły w Polsce powstają, to tak, taką sytuację oczywiście już w tej chwili mamy, dlatego że niektóre z samochodów, które są produkowane w Polsce, nawet w siedemdziesięciu procentach, mam na myśli części i podzespoły, powstają w Polsce. Natomiast jak rozumiem, dzisiaj będziemy rozmawiali bardziej o tej pierwszej kategorii.
No oczywiście.
Czy to jest możliwe? No to może najpierw troszeczkę uporządkujmy te rodzaje czy kategorie samochodów. No po pierwsze to są te samochody takie, nazwijmy to popularne, które są produkowane w setkach tysięcy sztuk rocznie, które, którymi na co dzień jeździmy. No i tutaj niestety ta operacja się, tak jak powiedziałem, nie uda z bardzo prostej przyczyny. Pieniądze. Otóż, żeby powstał nowy samochód, trzeba wyłożyć bardzo, bardzo dużo pieniędzy.
No więc właśnie, czy to nie jest przypadkiem zabawa i zabawki dla bogatych?
Myślę, że to są bardzo duże pieniądze, a zabawki chyba nie, bo jeżeli się ta operacja uda, to można zarobić równie duże pieniądze, ale najpierw, tak jak powiedziałem, trzeba je niestety zainwestować. Jeden z producentów, który niedawno wprowadził nowy pojazd, zupełnie nowy pojazd na rynek, wydał na platformę i na skonstruowanie tego, co dzisiaj jeździ na drodze, mniej więcej dziesięć miliardów dolarów. Oczywiście są to pieniądze, które zostały zainwestowane po to, żeby powstała baza, czy też powstały rozwiązania, które będą wykorzystywane potem w kilku, czy nawet kilkunastu nowych modelach, no ale to pokazuje skalę. Czyli po pierwsze musimy najpierw wyłożyć bardzo dużo pieniędzy, żeby taki pojazd powstał, czy rodzina pojazdów, bo produkowanie jednego modelu nie ma większego sensu. Po drugie, musimy zbudować fabryki, kolejne miliardy. Po trzecie, musimy ten samochód sprzedać. No i teraz, jeżeli chcielibyśmy się ograniczyć do polskiego rynku, to jest to operacja absolutnie niemożliwa, dlatego że polski rynek nowych pojazdów, rejestracji nowych pojazdów, to wszystko razem mniej więcej trzysta tysięcy samochodów. Czyli musielibyśmy te samochody sprzedawać za granicą.